Kolejną propozycję, którą mam, to czapeczka wykonana z rolki po papierze toaletowym lub po ręczniku papierowym. Potrzebna jest do tego nam jeszcze wełna, no i różne ozdoby. Więc pokażę, jak zaczynamy. Ucinamy sobie z tej naszej rolki mniej więcej taki pasek, takiej szerokości, można cieńszy jeszcze. Ja wybrałam taki. Wełny nacinamy sobie mniej więcej takie kawałki i przeplatamy je przez naszą czapeczkę w ten sposób, że przekładamy, robimy taką pęteleczkę i ściągamy. I tak musi wyglądać nasze sznureczki w ten sposób. Tak dookoła dociskamy, żeby było gęsto, żeby nie było szparek widocznych. Staramy się mocno dociągnąć, żeby ta nitka nasza nam się nie rozchodziła. Jak widzicie, czapeczka jest cała opleciona. Teraz związuję sobie w ten sposób i przycinam naszą czapeczkę, by powstał nam taki pomponik. W ten sposób powstała nam nasza czapeczka. Czapeczkę również możemy ozdobić. Ja użyję sobie niebieskich pomponików. Można ozdobić też na przykład takimi gwiazdkami. Takie rzeczy można kupić w pasmanterii lub o, takie dzwoneczki są, lub pomponiki.
Używam do tego ciepłego kleju. Poleciało za dużo nam. Nakładamy dosłownie niewielką ilość, taką małą kropelkę. Taką czapeczkę możemy wykonać z różnych kolorów wełny. I moja czapeczka jest gotowa. Ja sobie jeszcze tylko zrobię sznureczek do powieszenia. Przywiązuję tutaj sobie. Oczywiście, jeżeli chcemy ją gdzieś zawiesić, to możemy właśnie przywiązać sobie, zrobić zawieszkę. Chyba że chcemy, żeby nam czapeczka stała. Również możemy taką czapeczkę powiesić na choince. Zachęcam Was do wzięcia udziału w konkursie, który jest organizowany przez Ośrodek Kultury i Sportu w Żukowie. Są bardzo atrakcyjne nagrody. Na Wasze prace czekamy do 15 grudnia.